Mój partner pije codziennie 2-3 piwa po pracy dla relaksu. Nie upija się, ale zwracam mu uwagę, że mi to przeszkadza, bo jest to dla mnie wrażliwy temat. Mimo tego on kontynuuje. Nie jestem pewna, czy nie chce, czy nie potrafi przestać. Oczywiście nie będę diagnozować, ponieważ nie jestem specjalistą, ale chętnie podzielę się z Tobą moim doświadczeniem i być może weźmiesz z tego coś dla siebie. Kiedy piłam i ktoś mnie prosił, żebym tego nie robiła, nie potrafiłam. Alkohol był dla mnie tak ważny, że wolałam zrezygnować ze spotkania albo nawet ze znajomości, ale nie z alkoholu. Z kolei kiedy przestałam pić, stanęłam po tej drugiej stronie i sama stałam się osobą proszącą. Poprosiłam wtedy moich najbliższych, aby przy mnie nie pili. Nieważne, jedno piwo, jeden drink, cokolwiek. Alkohol był dla mnie tak silnym wyzwalaczem głodów, że było to dla mnie praktycznie nie do przejścia. Ci, dla których procenty nie były ważne, które traktowały alkohol tak jak ja herbatę, no to nie miały żadnego problemu, po prostu przy mnie nie piły i było to dla nich normalne. Ale zdarzyły się osoby, które mówiły mi na przykład: oj, daj spokój, to tylko jedno piwo, albo to, że ty masz problem, to nie znaczy, że ja mam się ograniczać. No i okej, mają do tego prawo. Ja z kolei bardzo chciałam zdrowieć, nie chciałam sobie szkodzić, dlatego po prostu zrezygnowałam z tych znajomości. Nie wiem, czy one miały problem, czy po prostu nie rozumiały. Niektóre osoby po prostu potrzebują więcej czasu, aby pojąć różne rzeczy. Nie wiem, czy Ci pomogłam.